Witajcie, zabieram Was dzisiaj do ogrodu kasztanowego. Ogród kasztanowy przy ulicy Wita Stwosza powstał w ramach projektu Ogrody Krakowian, czyli sieci parków kieszonkowych. Jak sama nazwa wskazuje, park kieszonkowy jest niewielką przestrzenią, niewielkim parkiem, wykorzystano maksymalnie jak się da przestrzeń, w której można odpocząć, znaleźć coś dla siebie. To, co mi się podoba w tych parkach, że odchodzi się od plastików, jest coraz więcej materiałów naturalnych. Bardzo fajna przestrzeń, gdzie można odpocząć. Jest tu naprawdę chłodno. Park Kasztanowy jest już 26. parkiem w ramach projektu Ogrody Krakowian. Zobaczcie, jakie fajne, edukacyjne elementy. Dużo drzew, dużo zieleni.